Cześć, tu Beata. Dziś mamy niedzielę, więc czas wybrać talię do przyszłotygodniowej minuty z tarotem. I tym razem wybór padł na talię tarota pogańskiego. Talia jest naprawdę świetna. W ogóle ona wcale tak dawno temu nie powstała, bo w dwa tysiące piątym roku, czy dwa tysiące ósmym? Chyba piątym. I jest świetnym połączeniem tego, co się dzieje w dzisiejszych czasach, czyli tego nowoczesnego podejścia z tym bardziej e, tradycyjnym, bardziej pogańskim. Bardzo ładnie jest to pokazane, jak można, wykorzystując e, stare praktyki, używać e, i połączyć je w nowoczesnych czasach z, z tym, co się dzieje dzisiaj, albo z tym, co mamy dostępne dzisiaj. Jest naprawdę świetna, bardzo przyjemnie się z nią pracuje, a poza tym wiele ciekawych rzeczy mnie nauczyła, chociażby o papieżu, w jaki sposób można na niego patrzeć. Jeżeli chcecie zobaczyć ją w akcji, zapraszam już jutro do mojego Patreona.